Yy, raz, dwa, trzy.
dwa, Jest!
O cholera, perfekt. O cholera.
Dobra, y, ustawmy się trochę y, w lewo, w lewo, w lewo, W lewo, w lewo.
Jak my to, jak my to,
Dziku.
I czekajcie, no, dawajcie.
Co tam Ksenon?
Ewi, no w lewo, no idź, kurwa, trochę do
No idź,
Eee, Kevin Volt.
przodu, no. Johnny, ustaw się równo ze mną, szefu z Hienką. Peter, dawaj tu do nas, no kurwa.
To go, jak wejdzie, to go powiem co, to powiedz mi co tam, dobra?
No i gitara, dobra, dobra, może tak.
Ej, to
Nie, Peter, Peter, chodź tutaj na środek przede mnie, przede mnie, albo Kostek,
Nie.
Aha.
I- cicho, cicho,
Patrz, Peter, Peter, ustań
To jest chyba wyjaśnione, wiesz, tak mi się wydaje.
Kostek niech się ustawi pomiędzy mnie a
Ale to będzie złoto.
On dostał chyba opieprz, tak mi się wydaje.
Pershinga, a Peter niech się ustawi pomiędzy mnie a Hienę.
Spizgany, spizgany, my tutaj, zobacz, w środku.
Ale z przodu. Nie, nie, z przodu!
Tak.
Z przodu, kurwa,
Tak, dobrze robią, dobrze robią.
Aha.
Właśnie w środku, patrz, tutaj ładnie.
dobrze, z przodu, tak o.
Tu i, i patrzcie, wy, wy, ej, wy w sześciu zatańczycie ten
No dobra, dobra, dobra.
Dobra,
Pamiętajcie na trzy, na trzy.
taniec,
dobra, ustawcie się.
Jest raz, dwa, trzy i na trójkę jedziemy.
Peter, a my ten drugi zatańczymy, my ten drugi zatańczymy.
Dobra, dobra.
Ty może
Ale dobra,
Dobra, ustawcie się.
Ej, jak...
zdejmujcie, zdejmuj kurwa ubrania, ty.
My ten, my ten zatańczymy, Peter, na środku.
Ty.
Zdejmuj ubrania.
O, dobra, dawajcie, ale to potem
Czekaj, no nie,
Do,
ten taniec.
nie, nie, bo ja im zasłonię oczy, ja im
do, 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 do.
Ale nie
zasłonię oczy.
Dawaj szybciej.
przerywajcie, bo kurwa nic nie słyszymy. Kuba, y, Peter, idź pomiędzy mnie a Pershinga. Idź pomiędzy mnie a Pershinga.
Kuba Peter.
Y, Kostek trochę po prawo, y, do prawej.
Ale między
Jest
Właśnie my w
mną...
git, jest git, jest git.
środku.
Dobrze, dobrze.
No do, do góry, do
Dobrze, z przodu, z przodu,
Tutaj.
Nie,
nie,
góry, do góry, do góry.
z przodu, z przodu.
nie, z przodu, z przodu, z przodu.
Ale ty jesteś
Z przodu,
Dobra, ej, to ja im,
erotoman.
I taką, i wy, i wy tańczycie taniec erotyczny dwa, a my
ej, to czekajcie, ja im...
A my trójkę
Ej, jak,
trójeczkę walimy.
wszyscy, a my
Dobra,
jak to tak
wszyscy trójki.
ej, ale czekajcie.
szybko, wiecie?
Ej, ja idę, ja, poczekaj, ej, ty będziesz czekał, bo ja im zasłonię oczy,
Bo ja to nie wiem.
Nie, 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 nie.
żeby nie widziały tego.
Powiedz,
Tak, tak.
Nie, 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 nie,
Nie!
powiedz, czekaj.
nie, one tu przyjadą od razu.
No nie!
Cio, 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 cio.
Nie, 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 nie.
Ja tam, czekajcie, ja to wytłumaczę. My w szóstkę, w trójkę, oni w dwa.
My trzy, oni dwa.
Niech wjadą, powiedz im, żeby weszły wyjątkowo garażem. Jak garaż się będzie otwierać, liczymy do trzech i tańczymy.
Ej, Ruda, wiedź, wiedźcie garażem,
Dobra, ej, to...
Ej, a jak to zrobić
dobra?
Czekaj, czekaj.
tak, wiecie, żeby szybko, żeby, wiecie,
Co szybko?
Kostek, chodź tu.
zatańczyć tak?
No to...
Czekaj. Czekaj, bo ja sprawdzam.
Może jeszcze jedna próba, co?
Tu ci ten,
Dobra.
Ta, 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 jeszcze jedna próba.
masz, widzisz?
Dawajcie jeszcze jedna próba.
Piotruś, widzisz?
Wy dwójeczka, my
Ta.
No tak, tylko żeby jak nie pisać.
trójeczka. Na trzy zaczynamy.
Dawaj, Piotruś.
Raz,
Eee, ten.
Hiena do tyłu, hiena do tyłu, czekaj, czekaj, specjalnie jeszcze hiena.
dwa, kurwa.
Że?
Bo hiena się nie ustawił.
Raz, dwa, trzy.
Tak było.
Poczekaj.
No kurwa, Kuba.
No.
Czekaj, bo...
Ty,
No, no ja to nie
Jaki Kuba?
Pershing, ty masz trójkę tańczyć.
ogarniam.
Wy, wy w sześciu trójkę, my z Peterem
Tak.
Dobra, F trzy, romanse i taniec erotyczny dwa.
tylko
O cholera!
Wszystko, kurwa.
Co ja usłyszałem?
Chłopie.
Co?
Kurwa mać.
Nic nie słyszałeś, cicho.
No, no bo chłop nie
Nic nie słyszałem.
Dobra.
ogarnia, no Jezu.
Dobra, jazda. Trzy.
Raz, dwa, trzy.
Tak, tak, no.
No Kuba!
Jaki Kuba?
A, mam...
Daj mu czas.
Ty debilu, masz trójkę tańczyć.
Dobra, nie, bo miałem cały czas dwójkę.
Kuba spizgany.
Peter, żyjesz?
Dobra.
Ta, ta, no.
Jest git.
Masz już to?
Mhm.
Taniec erotyczny dwa?
Dwójkę.
Ta, no.
Raz, dwa, trzy.
Cholera!
Pięknie.
No i dobra, dobra, lecimy, dobra, ustawmy się, ustawmy się. Johnny za mnie, Ewi za Pershinga.
Cię kręcę, ale zwała.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
O cholera.
Dawaj Kostu, u- ustaw się.
Dziadek, to się kameruje!
No, powiem tylko jedno.
Ja kameruję
Ko kocham was, nie zmieniajcie się, kurwa.
Dobra.
Tak samo.
Ej, dziewczyny,
Halo, dziewczyny, jaki czas?
No już jesteśmy blisko.
a to a jak,
Okej.
Powiedzcie, jak
Gotujcie się, dobra, cisza, gotujcie się.
a jak będziecie przed garażem,
Ej.
Dobra, spizgany odlicza.
to- czekaj.
Ta, ja odliczam, ja odliczam.
Ej, ale
Pamiętaj.
Kamerę?
Ej, ale czekaj, ale szept, szept, szept. Ej, dziewczyny, jak będziecie przed garażem, to powiedzcie nam. Ja wam powiem, kiedy macie wejść.
Ej, Misiu, zasłoń im oczy.
No, musisz musisz-
Odejdź, odejdź, Misiek, odejdź.
Odejdź, Misiek, odejdź, Misiek, won, Misiek, won.
Nie zasłaniaj oczu. Albo się rozbieraj.
Misiek, Misiek, idź na tym tańczyć, na tym
Nie, on niech pierwszy, on niech pójdzie pierwszy i niech ten, y, jedynkę leci.
Jedynkę.
No, no, no.
O, tutaj, tu przed nami, jedynkę.
Ta, i on pierwszy, nim
No, przed nami po środku, między Petera a Kostka.
Tanie- taniec erotyczny pierwszy
Teraz sprawdzamy teraz wszyscy.
Ty, Kostek, trochę w prawo musisz iść.
Mi, nie, nic nie sprawdzamy już. Y, taką, Misiek, ty, ty tańczysz erotyczny jedynkę A reszta już wie, co tańczy.
A ty Hiena musisz trochę bardziej w prawo się odsunąć, bo jest taki kurwa koślawo.
Prawo?
I pamiętaj, Michu, ja odliczam, na trzy zaczynamy, na
O, dziadek też się przesunął
No, no,
trzy zaczynamy.
Dobra, dobra.
Taniec erotyczny
Dobra,
dziadek.
jedynkę tańczysz.
Dobra, ej, a
A reszta już wie.
Trochę, trochę w prawo, dziadek.
Nie, gadam normalnie.
No to szep, żeby one nie słyszały.
Żeby wszyscy Dobra, chuj w to, ja i tak powiem raz,
Żeby...
Cisza, cisza, cisza.
dwa, trzy i tyle.
Cicho, cicho,
Cisza, Cisza!
Dziadek, trochę w prawo.
Cicho, cicho. Jesteście już?
Dziewczyny, gdzie jesteście?
Tak, już jesteśmy.
Jest git.
Okej, zapraszam garaż. Brama wjazdowa.
Powiedzcie, powiedzcie, jak będziecie stali przed garażem.
Tylko żeby nie wjeżdżali za szybko.
Morda.
Cicho! Cicho.
Morda już, morda już.
Słuchajcie mnie, na, na trzy zaczynamy. O.
No.
Wejdźcie garażem.
No, wejdźcie garażem. Raz, dwa, trzy.
Najlepszego, dziewczyny! Dziewczyny najlepszego.
Jakie synchro.
Takiego czegoś się nie spodziewały, co? Yeah, baby.
O tak!
O tak, Piru. O.
Wywijaj się sytuacją.
Dawaj spizgany, kręć bioderkami, kręć bioderkami.
Tak, kręcę dupą, chłopie.
Pokaż, co masz na zapleczu.
Bułki. I cak, lewanuszka, i cak.
I pyk, kruczek.
Dobra, te...
I my.
Dobra, skończyło się.
Dobra, to się
Dobra, koniec.
Idę się ubrać.
Ja też.
Ja się wczułem.
Cholera, ubrać się trzeba teraz.
W kratę?
Czekaj, czekaj.
Kratę.
Wszystkiego najlepszego.
To ja biorę twoją, bo twoja jest super.
Tak. Mm.
A spiskany tak.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Nie zapomniał co powiedzieć.
Tak, proszę, proszę. Ładny warkoczyk i siwe włoski, tak, tak.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Ja dzisiaj jestem tobą.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. I czekaj, jaki masz numer konta?
<laughs> Dobrze to zrobili. <laughs> Jaki masz numer konta?
Podatek musi być, ja mówię.
Najlepszego, dziewczynki.
trzysta siedemdziesiąt numer konta.
Oj.
No i klasa, klasa.
O się kurwa, popłakałem normalnie.
No ja
Co ilu nas jest? Trzy, sześć.
O.
To mi też możesz sprzedać, mogę być twoją kobietą, chłopie.
Uwielbiam spontany, nie?
Ta, ta.
Ta, to było cudowne.
Mogę być twoją kobietą, możesz mi przelać, nie?
Kurwa, sporo nas już.
To ty na to. Kostek.
To może napad zrobimy jakiś.
O, Misiu, chodź. Co ty na to?
Ja mam kurs, ja mam kurs.
chodźcie- To chodźcie wydrychy choć weźmiemy.
Dobra.
Wszystkiego najlepszego.
No, yy, B, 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 moment, coś sprawdzę.
Buziaczek dla ciebie.
Lecimy gdzieś? Weźcie Brabusa i dawajcie, pojeździmy.
Spodziewałam się wszystkiego, ale nie czegoś takiego.
Ale wyszło ty. Nagraliście to.
Aha.
Pa pa pamiętasz jak mówiłem, że kładę telefon z boku?
Wolę popi.
Oczywiście to nagrałem.
Robię z wami.
Dobra.